3, 2, 1 i jedziemy.
W dzisiejszym odcinku
Skrót najważniejszych informacji tygodnia.
prototyp dwuekranowego smartfona Fujitsu.
Dotykowe gadżety od Displax oraz relacja z festiwalu Startup Fest.
Zostańcie z nami do końca. Cześć, oglądacie 38. odcinek Webshake TV.
Webshake TV to cotygodniowy program o ciekawostkach ze świata internetu i nowych technologii.
Na początek zobaczcie, co ciekawego znaleźliśmy dla Was w sieci w minionym tygodniu. Ostatnio znalazłem w sieci bardzo fajny nowy gadżet Fujitsu. To jest taki smartfon, prototyp w zasadzie smartfona, który został zaprezentowany niedawno. Składa się on z dwóch pojemnościowych ekranów dotykowych, które są jakby, jak miałeś dawniej takie telefony z klapką, jeszcze stare, no to mniej więcej tak wygląda. Tylko jest fajna sprawa z tym, że one działają osobno. Możesz mieć na przykład jedną aplikację wyświetlaną u góry, drugą na dole, albo dzielić sobie obydwa ekrany w ramach jednej aplikacji.
A na czym to stoi?
To jest Symbian, ale zapowiadają, że będzie dostępny też Android na tym. Fajne jest to, że możesz sobie przekręcić każdy z ekranów o 90 stopni. I wtedy zamiast telefonów ułożonych w ten sposób, masz ułożone w ten sposób. Więc to jest bardzo fajne na przykład przy pisaniu.
Ale one przylegają jakoś do siebie wtedy te ekrany, czy...
Masz... Właśnie nie, właśnie jest taki malutka jakby szpara, małe miejsce puste, ale generalnie fajnie to wygląda, jeśli na przykład chcesz pisać na klawiaturze, tak na przykład na iPhone'ie. Obracasz sobie go w poziomie i możesz sobie pisać, tak samo masz ekran ten górny w ten sam sposób.
Czyli wtedy mam dwukrotnie większą powierzchnię tak naprawdę i widzę wszystko, co bym chciał napisać. Natomiast fajne to jest?
Tak. Prezentuje się fajnie, nie wiadomo kiedy wejdzie w ogóle do komercyjnego użytku.
A ile jest prototyp już, tak?
Jest prototyp i został zaprezentowany.
Kupiłbyś?
Kwestia gustu. Wiesz co, ja bym tego <laughs> osobiście nie kupił, bo po prostu nie potrzebuję czegoś takiego, ale ciekawa zabawka.
No ciekawy jestem. Wiesz co, w zależności od tego, moim zdaniem, w zależności od tego, ile to będzie kosztować, to albo zrobi furory, albo nie zrobi furory, bo to jest fajny gadżet. To może nie jest gadżet na poziomie iPhone'a, ale wydaje mi się, że każdy, kto ma do wydania troszeczkę mniej niż ta kasa, która jest potrzebna na iPhone'a, może coś takiego chcieć kupić, po to, żeby właśnie trochę się wyróżniać, no nie?
Dla mnie największym plusem jest dzielenie dwóch ekranów w ramach jednej aplikacji. To może być naprawdę świetne.
Mhm.
No i to, że możesz sobie wyświetlać po prostu na jednej jedną aplikację, na drugim ekranie drugą aplikację. Minusem na pewno wielkość, no i oczywiście Symbian, ale wielkość, bo jeśli to będzie, wiesz, to jest składany z dwóch takich ekranów, no to może mieć swoją wagę i swoje rozmiary.
Symbian. No zobaczymy. Ciekaw jestem, ja najbardziej jestem ciekaw ceny. Jeżeli chodzi o ekrany dotykowe, to niedawno właśnie pojawił się w sprzedaży już od firmy Displax tak zwany Overlay Multitouch, czyli to jest taka nakładka na telewizor, która zmienia telewizory od 32 do 103 cali w ekrany dotykowe. Czyli jeżeli masz taki zwykły telewizor u siebie w domu, instalujesz na tym taką nakładkę, podejrzewam, że to oczywiście musisz podłączyć do kompa, to ma jakieś swoje sterowniki i tak dalej. I normalnie możesz używać telewizora jako wielkiego ekranu dotykowego.
I to telewizor jest wtedy ekranem dotykowym?
Ta nakładka, bo wtedy nakładasz to wtedy taki, wiesz, ona po prostu nie...
Nakładka. Do czego potrzebny ci jest telewizor w tym wszystkim? To mi wytłumacz.
Żebyś miał ekran. Bo to nie jest ekran, to jest po prostu taka nakładka, którą nakładasz na telewizor.
Aha.
I przez to, że pod spodem jest telewizor, a po tym możesz machać palcami. Ale cena 1300 euro, czyli to jest jakieś 5200 zł. To się zaczyna od tego, czyli podejrzewam, że dla tych najmniejszych telewizorów 32 cale. Boję się myśleć, ile może kosztować dla 103 cali. Ale oprócz tego wypuściła firma Displax jeszcze coś takiego jak Octopus, tak to się nazywa. To jest 42-calowy taki stół, to co Microsoft Surface, coś w tym stylu.
Mhm.
Stoi na Windowsie 7, ma do 4 punktów, które możesz dotykać, czyli to jakby poczwórny multitouch. I to, proszę ja Ciebie, taka przyjemność, wygląda świetnie, naprawdę wygląda mega fajnie. To jest ładne, designerskie.
Ile kosztuje?
Ile byś za to dał?
Tak właściwie jak mówiłeś o tym wcześniejszym urządzeniu, próbowałem sobie przypomnieć, ile kosztowała produkcja takich właśnie rzeczy jak Microsoft Surface, bo widziałem gdzieś w internecie, jak po prostu ludzie robili takie amatorskie produkcje też i nie mogłem sobie przypomnieć, ile to kosztuje, ale nie wiem, no tak, żeby się tym pobawić, żeby to mieć w domu na stałe.
Chodzi mi o ten teraz stół już. Nie nakładkę, tylko stół.
Aha, stół, on ma dosyć pewnie większe możliwości niż ta nakładka.
Tak.
Nie wiem, 5000 złotych?
18 tysięcy złotych, 4,5 tysiąca euro. Także to jest dosyć droga zabawka, aczkolwiek ja bym takie coś chciał mieć. Jakbym już nie miał na co pieniędzy wydać, to bym na pewno wydał na to. Bardzo fajnie to wygląda.
Fajna sprawa. A teraz posłuchajcie najważniejszych informacji minionego tygodnia.
Największy na świecie sklep internetowy Amazon wprowadził darmową dostawę zamówień w 17 nowych krajach Europy. Wśród nich znalazła się także Polska.
Na specjalnej konferencji twórca Facebooka Mark Zuckerberg poinformował o wprowadzeniu kilku nowości w serwisie. Użytkownicy będą mogli pobrać cały swój profil na dysk komputera, zmieniony został charakter grup oraz dodano pulpit wykorzystywanych aplikacji.
Sklep internetowy Empik.com rozpoczął sprzedaż e-booków i zapowiada premierę własnego czytnika książek elektronicznych Oyo.
Google testuje samochód bez kierowcy. Samodzielne samochody Google'a przejechały już ponad 225 tysięcy kilometrów po kalifornijskich drogach. Zobaczcie naszą relację z festiwalu Startup Fest.
Posłuchajcie, dlaczego warto zdobyć finansowanie na swój projekt internetowy i w jaki sposób można to zrobić.
Startup Fest jest to chyba pierwszy w Polsce na tę skalę tak duży konkurs startupów. To nie jest szkoła startupów, to nie jest fundusz inwestycyjny, to jest konkurs, do którego chcieliśmy zaprosić, w którym chcieliśmy wybrać najfajniejsze i najlepsze startupy w Polsce. Okazało się, że ze samych zgłoszeń było chyba ze 200. Udało nam się wybrać 20 bardzo fajnych, zróżnicowanych i ciekawych finalistów. Z tej 20 dużo trudniej, ale jednak udało nam się wybrać zwycięzcę i przyznać 3 wyróżnienia.
Jest tutaj ponad 20 mentorów, czyli ludzi z branży internetowej, którzy wysłuchują te wszystkie pomysły i dają swoje komentarze. Mówią, jak zrobić coś lepiej, co można poprawić, z kim mogą tych ludzi skontaktować, żeby im pomóc w tym biznesie.
Jest całkiem nieźle, bo Agora zrobiła chyba taką sztuczkę, to znaczy sięgnęła trochę do startupów, które są nieco starsze, mają pół roku, rok czasu.
I dzięki temu te portfolio tych 20 startupów w miarę nieźle się rozkłada, jeśli chodzi o jakość. To znaczy spodziewałem się, że będzie gorzej.
You do have some very interesting entrepreneurs, and you have a significant advantage over others because you have basically two markets. You have domestic market that's good enough or big enough for a decent business, and you, of course, you have the global market like everybody else.
Wydaje mi się bez żadnej kokieterii, że ta impreza warszawska jest porównywalna z tym, co widziałem na Mini Seedcamp w Londynie. I nie, tutaj nie ma żadnego podlizywania się, jak ktoś na blipie napisał, nie? Po prostu jest to dobra impreza.
Nagrodą jest czek w wysokości 50 tysięcy złotych i nie będę przeciągał, nagrodę główną otrzymuje Mind the Kids.
Myśmy zaczęli robić książki dla dzieci, które powstały z pasji, mówiąc tak troszeczkę górnolotnie. One się spotkały z bardzo ciepłym przyjęciem. No i naturalnie, podążając za rozwojem rynku, stwierdziliśmy, że zrobimy po prostu książkę na platformy mobilne i zrobiliśmy taką próbną aplikację, którą umieściliśmy w App Store w kwietniu i ona zaczęła się bardzo ładnie ściągać.
Ja myślę, że my przeznaczymy to po prostu na rozwój aplikacji. Znaczy to jest jakaś taka kwota, która na pewno nam pomoże w tym, żeby produkcję tych kolejnych odcinków ulepszyć chociażby o te elementy, o których wczoraj rozmawialiśmy tutaj z ludźmi.
Nad czym startupy muszą popracować i to było widać w drugi dzień prezentacji, kiedy startupy prezentowały się drugi raz po szkoleniu i po naszych uwagach, że trzeba popracować nad formą prezentacji. 3 minuty, jak je dobrze wykorzystać, krótko, jasno i klarownie zaprezentować swoją ideę, to jest bardzo ważne. I to było dzisiaj widać drugiego dnia, kiedy startupy miały 3 minuty i okazało się, że niektóre w 2 minuty zupełnie się wyrobiły, że da się, można jaśnie, widać było też progres wśród niektórych startupów.
Na konferencji miałem przyjemność być dementorem, tą głową, która trochę z boku doradzała startupom, gdzieś przez pryzmat mojego doświadczenia mobilnego, no od 5 lat patrzę na świat przez ten mały ekran. Dla mnie osobiście również jest to bardzo, bardzo duża przyjemność, że miałem możliwość czerpania i inspirowania się na tych młodych głowach, które tutaj takie, nie wiedząc, że pewnych rzeczy się nie da, przyszły i pokazały, że można. Świetne, świetne spotkanie.
Czyli takie eventy są potrzebne?
Absolutnie.
O, na pewno, na pewno.
Na pewno.
Yeah, I think that they're absolutely necessary.
No, na dzisiaj jesteśmy bardzo zbudowani i bardzo byśmy chcieli zrobić taką imprezę za rok.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy Was za tydzień.
Jeżeli chcecie być na bieżąco z nowinkami ze świata internetu i nowych technologii, zapraszamy Was na naszego like page'a na Facebooku www.facebook.com przez Webshake TV.
Do zobaczenia za tydzień. Cześć.
See you.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy Was za... No może być, dobra, ostateczności.
Jedziemy, jedziemy. Dobra.